Może bym zaczął króciutko, bo tutaj tak by należało od edytora tej korespondencji, Andrzeja Stanisława Kowalczyka, żeby zaczął jakby po tym, po tej introdukcji Adama Michnika, powiedział nam troszkę o charakterze tej korespondencji albo o czymś, co uważa w tym momencie za istotne. Prosimy Cię bardzo.
Jest to korpus korespondencji niezwykle obszerny i bogaty tematycznie. Jest właściwie nie sposób wycof-, wy-, wyczerpać, tak, albo nawet zbliżyć się do wyczerpania bogactwa tematycznego tych listów. Wydaje mi się, że pożytki z wydawania i czytania listów można by szkicowo określić następująco. Oto przede wszystkim po-, pożytki poznawcze. Korespondencja prywatna wprowadza nas w kwestie, tematy, gesty, półcienie rzeczywistości, które dla historyków badających dokumenty są często niedos-, niedostępne. A więc to spotkanie Dąbrowskiej i Stempowskiego, wielkiej pisarki, która pozostała po czterdziestym piątym roku, po trzydziestym dziewiątym roku nawet, w pewnym momencie we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku przez chwilę rozważała wyjazd z kraju, kiedy w samochodzie, w jednym z samochodzie z Józewskim i z, ze Stanisławem Stempowskim kierowali się ku granicy. Tak, ale właśnie moment refleksji wystarczył, żeby ten krok unieważnić, odsunąć. Tak? To nie ma sensu. I właśnie Dąbrowska przez całe życie potem nigdy tego kroku nie będzie, nie będzie, nie będzie żałowała. Tak więc można by powiedzieć, że ona jest taką, taką przekonaną pisarką krajową, z wyboru, pozbawioną ta, także pokusy wyjazdu, ucieczki, tak? Wybrania wolności, jak to się nazywało. Z drugiej strony pisarz, który dużą część swojego życia, powiedziałbym, że większą część życia swojego spędził poza granicami kraju. Co nie umniejsza oczywiście jego patriotyzmu, przywiązania do kultury, ale który był porówno Europejczykiem wschodnim, Polakiem i obywatelem Europy Zachodniej.
Tak więc, no właśnie, ten pożytek poznawczy, tak? Obejrzenie wielkich i małych wydarzeń także, bo to istotne jest życie codzienne na przykład Stempowskiego czy Dąbrowskiej. Ile, jak Stempowski utrzymywał się na tej, demo, na tej emigracji, prawda? Yy, Wiadomo z tych listów, że żył właściwie na, na granicy minimum przetrwania, tak? Poniżej ustalonego oficjalnego szwajcarskiego minimum socjalnego. Dąbrowska może mniej pisze o własnej sytuacji, tak? Więcej o tym się dowiemy z dzienników, ale, ale yy, myślę, że ta sfera codzienności, powszedniości jest no, fascynująca po prostu. Tak? I to, to zdaje się, że to nas coraz bardziej interesuje. Także kiedy zwracamy się myślą ku przeszłości. Nie tylko jakby te wielkie opowieści, wielkie, wielkie płótna, tak, historyczne, ale druga strona. Drugi pożytek, o którym chciałbym tu szkicowo tylko wspomnieć, to, to estetyczny. Listy wielkich pisarzy są, są wybitnymi utworami literackimi, w tym sensie, że pokazują walkę o precyzję wyrazu, ekspresji, elegancję sformułowań, adekwatność. To widać to po obu stronach, i u Stempowskiego, i u Dąbrowskiej, że, że ich świadomość, czujność językowa jest taka sama w tych listach, jak i w, w utworach literackich, które w, no, kierowali do druku bezpośrednio. Tak, tak więc, krótko mówiąc, polszczyzna tych, tych pisarzy jest świetna i może i, i, i no, polszczyznę Dąbrowskiej wielokrotnie chwalono przed wojną i po wojnie, ale mm, tutaj y, jest ona równie znakomita. I nazwałbym ją polszczyzną inteligencji polskiej przełomu koń, końca dziewiętnastego wieku i początku dwudziestego wieku. Wtedy, kiedy formuje się czy krzepnie, tak, nowoczesna polszczyzna, pozbawiona młodopolskich ornamentów, gadaniny, bełkotu, waty słownej, zracjonalizowana, konkretna, a jednocześnie niepozbawiona overstatement, understatements, półtonów, sygnałów wprost. Tak. Krótko mówiąc, język bogaty, niezwykle sprawny do wyrażenia myśli, emocji, uczuć, nawet tych, które, którymi, no, z którymi nie możemy sobie dać rady, tak? Kiedy staramy się je, kiedy staramy się je na użytek prywatny jakoś okiełznać i, wyartykułować. Oni to potrafią i świetnie to robią. I wreszcie trzeci użytek, który nazwałbym personalistyczny, to jest, to jest autoportret. Korespondencja czy listy twórcy to jakby przynoszą zawsze jego autoportret, jego, jego wizerunek, naszkicowany świadomie i nieświadomie. Po pierwsze. Po drugie, jest to także projekt porozumienia z bliźnim, z drugą osobą. Irzykowski kiedyś mówił o mostach, chciał taką książkę też napisać. Prawda? Metaforycznie rzecz biorąc, chodziłoby właśnie o te mosty, które ludzi ze sobą łączą. W latach trzydziestych, kiedy było coraz więcej rzeczy, które, które ludzi dzieliły, on wypatrywał, poszukiwał i myślał nad, nad tym, co ludzi łączy. I no, ta korespondencja jest świetnym tak, przykładem takiego, takie, takich mostów rozpinanych ponad żelazną kurtyną. Krótko mówiąc, w tych dosyć trudnych bardzo, często ponurych czasach wzajemnej obcości, wrogości, tych dwoje poszukuje tego, co i także buduje pewien model porozumiewania się, dialogowania, empatii, tak? Zrozumieć siebie nawzajem, mimo, mimo często sporych różnic. Oboje cechowała, oboje cechował pewien kult prywatności, takiego, tak, pewnej troski o autonomię, własną autonomię duchową. To także w tych listach jest bardzo wyraźne i myślę, że dzisiaj po prostu aktualne. Dziękuję bardzo.